Lubi te żółte kartki pokazywać, ponieważ przejrzałem sobie statystyki z poprzedniego sezonu i w poprzednim sezonie w drugiej lidze i w Pucharze Polski Marek Śliwa sędziował w 9 meczach i pokazał w tych spotkaniach aż 48 żółtych kartek. Więc raczej sędzia nie będzie dzisiaj oszczędzał zawodników. Jak, Adam, przewidujesz przebieg tego dzisiejszego spotkania? Chyba.
Brzuchem ją przejął.
No, już.
Ale dobrze, że szybko się zorientował, że już jest poza polem karnym.
Tak, teraz jest Brzeziński, Brzeziński, podanie w pole karne! Broni Niezgoda strzał Tomasza Kaczmarka, ale to była groźna akcja drużyny. W tym spotkaniu w 6. minucie stworzyli goście. Teraz jest Wolny, Dawid Wolny. Dawid Wolny, uderzenie z dystansu, zablokowane jest Łuczak, Łuczak, dośrodkowanie, nie, strzela Łuczak! No, obok bramki. Ale dobre uderzenie Daniela Łuczaka. Zalewski do Żwira. Żwir rozgląda się, będzie długa piłka do Wolnego, Wolny do Siemaszko, Siemaszko, Siemaszko! Ależ minimalnie obok bramki.
Jaj! Ależ było blisko.
Uderzenie z około 20 metra i Rafał Siemaszko, no minimalnie, bramkarz Krystian Kujawa, znowu długa piłka, ale trochę niedokładna. Chociaż są błękitni przy piłce, Brzeziański. Uderzenie z dystansu, ależ bardzo groźny strzał.
Ależ to mogło.
Tak wydawało się, że w trudnej pozycji, ale to bodajże znowu Mateusz Bochna, że ja nie zgodę. Teraz Zalewski do Zimmera. Żwir, oj, Zimmer chyba nie widział, że biegnie, ależ minął się z piłką Niezgoda i co? I bramka, ależ wielbłąd ostródzkiej defensywy. Michał Zimmer podał piłkę. Później minął się z nią Niezgoda i nie dobiegł Dams, no. Takie domino się zrobiło z tego wszystkiego i no... Coś strasznego. Mają powstrzymać akcję. Oj, teraz, ależ znowu zaspali ostródzcy obrońcy i co? I świetnie Michał Zimmer, ale no nie wiem, no wydaje mi się, że piłkarze Sokoła to są jeszcze w szatni.
Flegmatycznie dzisiaj grają, flegmatycznie. Flegmatycznie, w ogóle zero reakcji, no każdą drużynę podłamie taki wynik, nie?
No na pewno. Ale uderzenie! Przewrotki. Rafał Siemaszko próbował, ale obok bramki wznowi tak niedokładnie.
Teraz znowu długie podanie, Dams ściga się
No właśnie.
i przegrywa ten pojedynek. Znowu w pole karne, numer... Oj, to była kapitalna sytuacja kolejna dla Błękitnych, bodajże Błażej Starzycki miał się temu, co dzieje się na murawie. Jest teraz Dobosz, ale no bardzo niedokładne podanie Adama Dobosza.
Oj.
I szansa gości. Bochnak, Bochnak. Pole karne, Karol Żwir, niedokładne wybicie piłki, uderzenie. Uderzał Hubert Krawczun, ale obronił ten strzał Błażej Niezgoda. Stawił piłkę, Gajda, uderzenie, Gajda obok bramki.
Bardzo blisko było teraz.
Teraz dobre uderzenie Tomasza Gajdy. Ale to zaowocowało jakimiś dobrymi sytuacjami, ale nie zaowocowało, bo znowu podarował Sokół piłkę, ależ uderzenie!
No i o tym właśnie mówimy.
I świetnie broni Niezgoda, bo strzelał bodajże Przemysław Brzeziański, ale to znowu było podarowanie piłki linii.
Fatalne. Fatalne podanie.
Wszyscy ustawieni blisko Ostrowskiego. Bramka, środkowanie, Brzeziański 2-0. 0-2. Druga bramka strzelona przez Przemysława Brzeziańskiego. 68. minuta meczu. Nie chcę. Zalewski. Zalewski, dośrodkowanie, dobra piłka i co? Ależ miał teraz Damc.
Ale w środek.
To dośrodkowanie było kapitalne. Maciej Damc był praktycznie bez krycia. Dobosz teraz świetnie. Do Odolaka, Odolak dobrze się pokazał. Odolak, wycofanie wolny!
Brawo!
Aj, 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 aj.
Ale bardzo dobre tutaj wejście Odolaka.
Niedużo zabrakło.
No.
Do Andrzejczaka. Andrzejczak do Dobosza, Dobosz. Dobosz, Dobosz wchodzi w pole karne, Dobosz. Ale zamieszanie, Siemaszko, Siemaszko, Siemaszko! I broni Rzepecki. Ależ było zamieszanie w polu karnym. Ten w kierunku Gajdy. Jest jeszcze Mazurowski, Mazurowski, ale niedokładnie. Jest Odolak do Mazurowskiego, Mazurowski w pole karne, Siemaszko! Aj, to uderzenie najlepiej było najlepszym podsumowaniem tego meczu i po tym strzale Rafała Siemaszki sędzia główny zakończył to spotkanie. Sokół Ostróda przegrywa 0-2 z Błękitnymi Stargard po dwóch golach strzelonych przez Przemysława Brzeziańskiego.